Globalne ocieplenie czy globalne oszustwo? Jutro w Brukseli szczyt, na którym Polska walczy o darmowe limity emisji dwutlenku węgla. Nikt już nie pyta, czy hipoteza o tym, że CO2 wywołuje globalne ocieplenie, jest prawdziwa. Dla Unii sprawa CO2 to tabu, którego nie wolno tykać.
Bóg dał nam węgiel, mówi szef polskiej dyplomacji i trudno, żebyśmy szybko przeszli na inne źródła energii. Najczystsza energia to atom, ale budowa elektrowni trwa co najmniej 15 lat. Ani węgiel, ani atom nie podobają się ekologom, co dodatkowo utrudnia sprawę.
Witamy w debacie Wybierz Gospodarkę, którą przygotowaliśmy wspólnie z dziennikiem The Wall Street Journal Polska. Joanna Wrześniewska-Zygier.
I Bartosz Kurek.
I witamy naszych gości. Tomasz Misiak, Platforma Obywatelska. Witam, panie senatorze.
Dzień dobry. Janusz Piechociński, Polskie Stronnictwo Ludowe, witam pana.
Dzień dobry.
Mariusz Błaszczak, Prawo i Sprawiedliwość. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Krzysztof Szamałek, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dobry wieczór.
I w naszej loży eksperckiej Ryszard Pazdan, Business Center Club. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Janusz Korwin-Mikke, witam pana.
I Maciej Stryjecki, Fundacja na Rzecz Energetyki Zrównoważonej. Witam pana. Panowie, czy człowiek rzeczywiście wpływa na klimat poprzez emisję CO2, czy też przyjęliśmy za pewnik coś, co tak naprawdę nie zostało udowodnione? Ryszard Pazdan.
Jest to pytanie, które dla mnie osobiście pozostaje, jest oczywiste. To znaczy ja uważam, że tak jest, że człowiek wpływa poprzez swoją działalność, poprzez działalność przemysłową i na pewno nawet jeżeli jest to tylko potęgowanie tego, co się dzieje z przyrodą, jest to wystarczający powód, żebyśmy o ten klimat dbali. To jest oczywiście moje osobiste przekonanie. Biznes do tego podchodzi trochę inaczej, nie na zasadzie wiary, tylko na zasadzie, na bardzo pragmatycznej podstawie, to znaczy na ile to wpływa na jego interes.
Jeśli nie powiedzieć sceptycznej, prawda?
Nie, tutaj nie ma jakiegoś sceptycyzmu. Jest to po prostu kalkulowanie, na ile określone konieczność spełnienia celów środowiskowych, ile kosztuje.
Czy mamy dowód na to, że globalne ocieplenie zależy od działalności człowieka? Janusz Korwin-Mikke.
Oczywiście żadnego nie ma dowodu. Jeden wybuch dużego wulkanu wydziela więcej gazów cieplarnianych niż cała działalność człowieka do tej pory. Jest to kompletna bzdura. Kilku ludzi chce, czy kilkuset ludzi chce ukraść 8 miliardów, bilionów chciałem powiedzieć, dolarów. Z czego 10% chce dostać w formie łapówek do własnej kieszeni. Nie ma żadnego powodu. Ja zdecydowanie się sprzeciwiam tezie, czy Polskę stać na to. Polskę oczywiście stać na to. Tylko pytanie. Ekologowie mówią, że trzeba ratować roślinność. Otóż każdy, kto skończył szkołę podstawową, wie, że rośliny potrzebują CO2.
Każdy, kto skończy szkołę podstawową, wie, że im cieplej, tym rośliny lepiej rosną. Mamy cieplarnię, a nie zimniarnię. I trzeba być idiotą, żeby domagać się dla ratowania roślin walki z globalnym, powtarzam, idiotą, żeby dla ratowania zieleni domagać się ograniczenia emisji CO2.
A skąd pan wziął tę liczbę?
Powtarzam.
A skąd pan wziął tę liczbę 8 bilionów? Dobrze usłyszałam?
No mniej więcej się mówi o takiej sumie, która się w sumie razem wyda przez najbliższe 6 lat na ratowanie tak zwanej ziemi. Potem politycy i biurokraci nauczyli się brać 10% łapówki od każdej takiej sumy wydanej i bardzo chętnie wydadzą kolejne parę bilionów dolarów podatników.
Maciej Stryjecki, czy mamy jakiś dowód na to, że globalne ocieplenie wywołuje działalność człowieka?
Ja nie wiem, czy tutaj warto się zastanawiać nad tym, czy mamy na to dowody, czy nie. Faktem jest, że klimat się ociepla. Czym to jest spowodowane, trudno powiedzieć. Na pewno człowiek się do tego
To po co limity CO2, skoro trudno powiedzieć?
przyczynia. Ja myślę, że tutaj są dwa bardzo ważne aspekty. Jeden aspekt to jest taki, że rzeczywiście ci politycy, część polityków chce poczuć się odpowiedzialna za przyszłe pokolenia, stąd też zainteresowanie tematami ekologicznymi. I bardzo słusznie, bo część krajów, zwłaszcza uprzemysłowionych, wiele krajów Unii Europejskiej przekonała się, co znaczy zaniedbywanie środowiska. To niekoniecznie dotyczyło klimatu, natomiast na przykład można popatrzeć na sprawy wody, gospodarki wodno-ściekowej.
Ale ja pytam o limity CO2,
Natomiast druga część polityków, biznesu i cały...
bo o tym jutro będzie rozmawiać premier na szczycie i prezydent.
No tak, ale tutaj...
A gdzie jest lepsza gospodarka wodna? W Stanach Zjednoczonych czy w Bangladeszu?
Panie Januszu, no, można oczywiście się spierać, czy jak jest ciepło, to rośliny lepiej rosną. Jak pan powiedział, na Saharze nie rosną, natomiast chciałbym powiedzieć bardzo wyraźnie.
No nie my się spierać, jest oczywiste.
Oczywiście tutaj jest bardzo istotny aspekt ekonomiczny, biznesowy. Ktoś, kto promuje, dzisiaj promocja ochrony środowiska, ekologii, ochrony klimatu jest niezwykle ważnym czynnikiem ekonomicznym i nawet nasz rząd to zrozumiał, wpisując do pakietu antykryzysowego działania związane z promocją energetyki odnawialnej. To jest doskonały biznes i większość państw europejskich o tym doskonale już wie. Można na tym zarabiać.
Doskonale drogi przy okazji, proszę o tym nie zapominać, bo koszty, które trzeba wydać na taki biznes, one nie są dostępne dla zwykłego Kowalskiego, one są dostępne dla człowieka, który ma naprawdę parę milionów złotych na koncie.
No zgadza się, ale panie redaktorze, w samych Niemczech jest zatrudnionych w energetyce odnawialnej ponad 250 tysięcy ludzi.
W 80-milionowym kraju.
I tyle ludzi jest oderwanych od gospodarki i robi bzdurne rzeczy.
Zgadza. Ale dlaczego jest
Dokładnie.
Ja
oderwanych od gospodarki?
Od rośliny.
Zarabia na tym.
Mogliby robić buty, mogliby robić coś potrzebnego, a nie...
Panie pośle, bardzo proszę, jeszcze nie teraz.
Płacą podatki, zarabiają, wyrabiają produkt krajowy brutto.
proponuję, że
No jak to?
Wie pan, jak zaczną przenosić butelki stąd i z powrotem, też będą zarabiali i płacili podatki.
zanim będziemy rozmawiać z politykami, panowie, to o klimacie i gospodarce w felietonie, który przygotował dla państwa Bartosz Kurek.
Bardzo proszę.
Tej foce brawa należą się choćby dlatego, że jeszcze istnieje, bo zmiany klimatyczne to dla niej spory problem.
Skutki wzrostu stężenia dwutlenku węgla w całej naszej atmosferze będą polegały m.in. na ociepleniu i to będzie fatalne w skutkach dla wielu gatunków zwierząt.
Jedne gatunki zginą, inne zajmą ich miejsce. Siedliska papug w Niemczech to już nie zaskoczenie, a skoro zwierzęta sobie jakoś z tym radzą, to i człowiek może na tym zarobić. Tak jak pan Krzysztof Lewandowski, który od 10 lat sprzedaje systemy ekologicznego ogrzewania.
Z ziemi ciepło mamy za darmo, słońce nam świeci za darmo i wiatr nam wieje też zupełnie za darmo.
Ale to za darmo też ma swoją cenę. Za sam komplet baterii słonecznych musimy zapłacić około 20 tysięcy złotych. Pompa ciepłownicza to 3 razy tyle, a wiatrak prądotwórczy podwyższy o 100 tysięcy nasz cały wydatek. Łącznie blisko 200 tysięcy złotych. Z jednej strony brak dymu i śmieci, z drugiej wydatek, który mały nie jest.
Zwraca się po maksymalnie do 10 lat
Mimo wszystko warto o tym pomyśleć, bo ceny energii wcale nie spadną.
spalania tego gazu.
Są potrzeby inwestycyjne, jest taka, a nie inna pozycja PGNiG-u na polskim rynku. No i skądś te pieniądze nasz dystrybutor musi brać.
Jeszcze gorzej jest z prądem. Potrzebujemy go więcej, a nasze elektrownie potrzebują sporych inwestycji, dlatego wzrost jego ceny będzie nieunikniony.
To niestety będzie bolesne, to będzie wymagało zamykania niektórych fabryk, tych starych, przestarzałych i otwierania innych biznesów, które nie produkują dwutlenku węgla. Ale my na to potrzebujemy czasu. To nie jest takie, to tak się tego nie zrobi. To trzeba budować.
Alternatyw jest kilka. Wiatraki i baterie słoneczne to niezły pomysł, ale niska wydajność. Można wybudować elektrownie atomowe i tu plany rządowe powoli się krystalizują. W takim razie policzmy, ile kosztuje ta energia. Koszt węgla potrzebnego do wyprodukowania 1 gigawata energii w ciągu roku to około 500 milionów złotych. W przypadku elektrowni atomowej 1 gigawat osiągamy dzięki wydaniu między 6 a 10 milionów złotych. Z drugiej strony koszt budowy takiej elektrowni jest wyższy. 11 miliardów złotych to cena przybliżona, podczas gdy budowa elektrowni węglowej to tylko 6 miliardów złotych. Jednak zwrot kosztów w przypadku tej pierwszej można uzyskać już po 10 latach.
Musi powstać dozór, musi powstać zaplecze techniczne, zaplecze szkoleniowe, trzeba zmodyfikować prawo.
Średni okres budowy takiej elektrowni to około 15 lat. Do 2020 roku, do którego mamy ograniczyć emisję dwutlenku węgla, zostało 12. Każde opóźnienie może nas słono kosztować.
Tak się zastanawiam, czy chodzi o to, że będzie katastrofa ekologiczna, czy o to, że ktoś chce zarobić.
A może katastrofa ekonomiczna w takim razie?
Tomasz Misiak. Właśnie.
Ja muszę powiedzieć, że ja naprawdę jestem zszokowany niektórymi wypowiedziami panów w zakresie tego, czy w ogóle wpływ człowieka na ekologię jest widoczny. No, dla mnie jest widoczny gołym okiem. Rozmawiamy o tym, że roślinność będzie rosła. Ja tylko przypomnę, że samo roztopienie się lodowców, samo podwyższenie się wody w oceanach, które jest efektem właśnie globalnego ocieplenia, spowoduje konieczność migracji prawie 1/3 ludzkości. Przypomnę, że ogromna ilość gatunków zwierząt i roślin może kompletnie wyginąć i że jest to naukowo udowodnione. I to nie jest, przepraszam, opinia tylko i wyłącznie jednego człowieka czy jednego polityka, ale setek tysięcy ludzi pracujących w branży ekologicznej, którzy zbierają się od bardzo wielu lat, od bardzo wielu lat funkcjonują protokoły z Kioto. Są ludzie, którzy naprawdę spotkają się na całym świecie i tym problemem się zajmują i naprawdę wiedzą, o czym mówią. To nie jest tak, że jest to banda idiotów, tak jak tutaj przed chwilą usłyszałem. I